Dzień dobry, wróciłem ze sklepu. Zajęło mi trochę długo, ponieważ musiałem ominąć całe dwa miliony trupów leżących na ulicach. Witam wszystkich w kolejnym odcinku Paweł Pije. Jedynego programu na YouTubie, którego prowadzący nie jest debilem. Przynajmniej taką mam nadzieję, że, że nie. Co tam, co tam u was? Co tam robiliście, kiedy mnie nie było? Pewnie nic, bo siedzicie w domu. Albo, albo nie żyjecie. Otóż kiedy zamknęli nasz kraj, z powodów e, sami wiecie czego, miałem okazję pójść do Korei Północnej, gdzie udało mi się zakupić oto wspaniały napój Chupa Chups truskawka. Było kilka takich różnych napojów Chupa Chups o różnych smakach, ale postanowiłem wziąć ten, ponieważ to jest pierwszy raz, jak widzę napój gazowany o smaku truskawki. To jest bardzo dziwne, że taki napój jest. Po prostu musiałem go, musiałem go mieć, tak? Musiałem spróbować. W sumie to jest też dziwne, bo jakby skupiłem się na fakcie, że to jest napój o smaku truskawek, ale w sumie fakt, że to jest napój Chupa Chups też jest całkiem dziwny. Jakby lizaki już są czymś, co po prostu jest, nie wiem, smakowym cukrem na patyku. To jest nic. Jakby trochę nie rozumiem. Okej, jeśli napoje Chupa Chups byłyby w Polsce, wypiłbym je tylko wtedy, jeśli na opuszce byłby Chuck. Pamiętacie Chucka? Były takie reklamy Chupa Chups i była taka bardzo brzydka maskotka, która mi się śniła po nocach. Bałem się, że mnie zabije albo zje. Próbujemy otworzyć tego bad boya. Niestety e, na nowym secie nie mam stołu, więc będę to musiał robić w powietrzu. Mam bardzo dużą nadzieję, że to mi nie wybuchnie, bo jak wybuchnie, to będzie źle, bo to nie jest mój dom. O! O, fuck! Robimy test e, zapachowy. O Jezus, fuj! <laughs> To pachnie jak po prostu jakiś cukier, jakaś, jakby ktoś wziął truskawkę i ją rozpuścił w cukrze. Ugh, mm. Nie wiem, jak to mogę wyjaśnić, ale to pachnie jak chemia. Ugh, to nie jest dobre. Ale kto wie, pamiętajcie, zapach jest tylko jednym elementem. Może będzie lepiej, jak to nalejemy, więc zobaczmy. Damy lać. To wygląda obrzydliwie jak na chwilę obecną. Chryste Panie. Czemu to jest takie białe? No nie powiem, może niektórym to się podoba, ale moim zdaniem to wygląda bardzo obleśnie. Ale jak mówiłem, to jest tylko element. Najważniejszy element jest smak. To, że wygląda jak gówno, pachnie jak gówno, nie ma znaczenia. Dlaczego w takim razie sprawdzam te rzeczy? Bo chcę, żeby program trwał powyżej dziesięciu minut, żeby mógł dać więcej reklam, I guess. Wasze zdrowie i zdrowie tego, że kwarantanna się skończy i będę mógł w końcu pójść do K F C.
<laughs> Fuj, to jest obrzydliwe, ja pierdolę. Jezu, to jest ohydne. Fuck. Pierwsze wrażenia są takie, to smakuje jak a, Chupa Chups rozpuszczony w wodzie. <laughs> Kiedyś miałem taką sytuację, że jadłem sobie Chupa Chups i potem chciałem się napić wody. Nie chciałem go wyjmować z ust, żeby nie zjeść tego dobrego, soczystego smaku lizaka. Po prostu wziąłem ten lizak tak na bok ust i tak piłem wodę jednocześnie, mając go w buzi. To smakuje jak to. To smakuje jak sok z cukrem. Ten smak truskawek jest bardzo taki mdły i taki bardzo sztuczny. Jakby nie czuję się, jakbym pił truskawkę, czuję się, jakbym pił aromat truskawki, jakbym pił, jakbym pił szampon dla dzieci o zapachu truskawki. Ten smak truskawki jest istniejący i jest całkiem spory, ale jest taki dziwnie chemiczny. Nie wiem, czy to dobrze tłumaczę, ale no tak ja się czuję i tak więc tak mówię, no. To picie ma też drugą cechę Chupa Chups, którą zauważam po dłuższym piciu. Ten napój jest strasznie lepki, jakby jak to piję, to czuję się jakbym, jak to łykam, to czuję się, jakby to picie tak po prostu przyklejało się do moich policzków tak od środka i tam siedziało. I to jest, to jest, przyznam, bardzo niekomfortowe i bardzo niefajne. E, Chupa Chups Soda lub jak jest napisane na opakowaniu Sparkling Chupa Chups o smaku truskawkowym jest bardzo dziwną kombinacją smakową. Jest to bardzo słodkie, porównując do coli, Pepsi albo nawet wody gazowanej. To ma naprawdę małą ilość gazu. Ten gaz był taki bardzo subtelny, wyczuwalny, ale jednak taki bardzo subtelny. Ten taki dziwny, owocowy smak truskawki, co daje bardzo dziwne i troszeczkę powiem niekomfortowe połączenie, ale to nie jest złe połączenie. Panie i panowie, prezentuję pierwszy epizod Paweł Pije, w którym picie nie jest kompletnym gównem. W żadnym stopniu nie nazwałbym Sparkling Chupa Chups dobrym piciem, ale nie jest to nic złego. Fuj, to jest obrzydliwe. Jest to naprawdę całkiem nowy, interesujący i ciekawy smak, który nie jest może super, obrzydliwy, ale nie sprawił, że chciałem się wyżygać, jak robiłem większość tych odcinków. Więc czy poleciłbym Sparkling Chupa Chups? Tak. Obrzydliwy. E, kosztował mnie tylko cztery złote, co porównując do innych importowanych napojów jest bardzo mało. Jak w poprzednim odcinku miałem bodajże to dziwne piwo korzenne, czy tam tą cream soda, one kosztowały mnie po jakieś siedem złotych. Taka, ta, dokładnie taka sama puszka, a to kosztowało tylko cztery. Jeśli będziesz miał w swoim sklepie coś takiego i chciałbyś się napić czegoś nowego, czegoś nieznanego, to bardzo serdecznie polecam Sparkling Chupa Chups. Jest moim zdaniem bardzo ciekawą rzeczą do spróbowania. To by było na tyle w tym jedynym pozytywnym odcinku Paweł Pije. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, dajcie subskrypcję, czy to tam cokolwiek. Jeśli znacie jakieś fajne picie, które byście chcieli, żebym spróbował, to dajcie mi znać. Możecie też oglądać mnie na Twitchu, gdzie postaram się streamować kiedyś. Nie zawsze, ale będę to kiedyś robił, więc możecie klikać w linki czy coś tam.
I więc tak, to by było na tyle, a ja wracam do sklepu, gdyż skończyły mi się bułki. Życzcie mi szczęścia i że nie zabije mnie nikt po drodze. Detekt out. Bye!